Siemanko, w dzisiejszym odcinku stylizujemy ekipę W K! Pączka, owce, Sakera i Robura.
Dostaliśmy od chłopaków filmiki z wytycznymi, co lubią, czego nie lubią. Podzieliliśmy się na drużyny i polecieliśmy na zakupy.
Oni nas podzielili na drużyny nawet.
Yeah! Let's go, na zakupy.
go
Czuję się dobrze w naszych rzeczach, w slim fitach, ale coraz bardziej w luźnych, typu oversize. Jak dres, to fajnie, żeby miał zwężoną kostkę. Jakoś tak nie widzę siebie w dzwonach. Lubię sygnety, czasami włożyć na dłoń.
Lniana koszula, lniane spodenki krótkie.
Plecak, ale taki plecak skauta.
Czego nigdy byś w życiu nie założył?
Wydaje mi się, że nie, nie mam takich rzeczy, nie? Że raczej już jestem na tyle odklejony, że mógłbym założyć wszystko i mieć wyjebane w miarę. Sukienka jakaś czy coś, to bez problemu, nie?
Słuchajcie, właśnie idziemy do sklepu wystylizować owce i sakera.
Ej, owce stylizowanie to jest jakiś w ogóle, jestem w jakimś niesamowitym miejscu w życiu, że przyszło mi stylizować owce i chłopaków z W K. Co wiemy o chłopakach?
Pamiętałem z owcy.
Dobra.
On lubi tuck in, Koszulka w spodnie.
okay. Ja też mam zapisane tutaj wszystko.
Tak.
I nie chce być ubrany w strój sexy sprzątaczki.
Przekonuję się do szerokiego.
I Owca mega lubi rzeczy z W K Dzik, o dziwo. <laughs> Więc może po prostu kupimy mu full outfit dresowy z W K Dzik na przykład.
Ej, ja uważam, że to było bekowe.
A za to saker. Luźne rzeczy, styl Bagiego spoko, ubierze wszystko, bo go już odkleiło. I nie lubi tylko damskich ciuchów.
To jak twój styl, to majteczki spoko.
Majteczki, trochę krótsze spodenki.
Tak.
Nie, no dobrze, wjeżdżamy, co? Let's go.
Yeah.
Owca W K w takich szybkich pumach?
Taki.
W takich?
Ja uważam, że to jest mega stylowe.
Ej, ale on
Mo moim zdaniem nie musimy do końca sugerować się tym, co oni aż tak lubią.
No.
Po prostu pójdźmy tak, żeby to było swagowe. My wiemy, jak ubrać swagowo ludzi.
Ja
Ej, jest problem, bo owca W K na swoim profilu głównie ma zdjęcia, jak jest w stroju sportowym albo jak jest bez koszulki. No.
Okej.
Tak ubiera się owca W K. W tank topik i w krótkie spodenki.
Czyli wygodnie, na każdą okazję.
Czyli wygodnie. Ej, to jest zajebiste.
Weźmy tego sakera w.
No to ja bym wstępnie pomyślał o tym w ogóle, bo uważam, że to naprawdę swag wygląda.
Ej, te spodnie?
No.
Ja uważam.
Taka dla owcy? Myślę, że...
No. Uważam, że mega by mu pasowała.
Ej, moim zdaniem owca W K w rikach ja p***le.
w rikach,
Owca but cztery siedem, saker but cztery siedem, kurwa.
Z kim przystajesz, takim się stajesz.
Patrz, w takich na przykład niskich rikach. Obejrzeliśmy cały sklep, Jakie, jaka taktyka w takim razie? Może najpierw saker na przykład. Ja mamy ten jeden pis, który nam się bardzo podobał, chodźmy po tego ambusza i zobaczmy dalej, co się będzie działo. Saker powiedział, że lubi luźne rzeczy, także no to będzie pewnie luźne na niego. No nie wiem, czekajcie, ja to przymierzę po prostu. Ej, to jest nie do przyciśnięcia, za mało to jest.
To będzie pewnie luźne.
Ja myślę, że spoko, ale jest dość długie.
A weź zrób właśnie imitację sakera.
Hejka kochani, znajdujemy się w Weekdayu.
Stylizujemy Robura. Ja nie wiem, kto tam jest największy, ale po zdjęciach widać, że Robur jest szeroki. No.
I wydaje mi się, że pójdziemy tak bardziej w elegancki styl. Ja go widzę w, totalnie w mokasynach, w jakichś ładnych spodenkach właśnie lnianych. Oni też powiedzieli, że cały czas taki chodzi. Do tego jakaś marynareczka albo coś takiego, albo jakaś koszula. Na pewno na elegancko, wydaje mi się.
Wjeżdżam tu na elegancko.
Lniane od razu.
Kurde, myślisz to... Ej, w sumie?
Bo dla nich to wszystko trzeba pewnie X X X X L.
Ale co myślisz?
No to ja bym wleciał raczej nie na elegancko, tylko właśnie szerokie spodnie, jakaś hoodie duża, albo właśnie po coś ćwiczą, nie? Chłopaki po coś ćwiczą, żeby właśnie w podkoszuleczkę taką. No ja uważam, że w takiego.
Uuu, ej no.
No. On by był chuj na mega luzaka trzeba. On jest też, on jest pewnie niższy ode mnie, nie? W kamerze się wydają na wielkich. Czy jak on w to wejdzie, to...
Yo guys, jesteśmy po obejrzeniu filmu już Pączka. Dzięki śliczne Pączek za przedstawienie nam wszystkich detali.
Także zaraz pójdziemy szukać pierwszych ciuszków z szafy Miłosza.
Dokładnie.
Ma dużo fajnych rzeczy.
Bo lubisz oversize, ty jesteś sto siedemdziesiąt centymetrów, ja sto osiemdziesiąt, to będzie delikatny oversize'ik. Także będziesz American Bully.
Yeah.
Yeah.
Lecimy do szafy, co?
Check it out. Mam tylko dwa varsity jackety, ale ten jest tak śliczny, a w ogóle go nie używam i on w ogóle zasługuje, żeby być noszony częściej.
Mhm. Mhm.
Będzie git, co?
Mhm.
Nice.
Good.
Good.
Co, potrzebujemy koszuli.
Koszula, krawat, fajny spodzień, buty czterdzieści dwa.
A koszula zwykła biała na przykład, po prostu, nie?
No. Dobra, mam tą koszulę i kilka innych podobnych, ale tu jest w łapie jakieś <laughs> trzydzieści centymetrów. Więc kminię, czy nie pójść na szmaty, kupić koszulę cztery X L i jeszcze do tego mu ją skustomować, uciąć taki cropped.
Mhm. I mu spoko.
Dobra, i mam krawat, bardzo męski, bo nie trzeba potrafić go wiązać, tylko jest na rzepę.
O, Proszę. Mhm. Dodatki jeszcze na pewno.
No. To wszystko jest takie małe, on jest taki duży.
Serio, właśnie,
No dobra, wezmę to. Wezmę to, co mam na sobie.
Good. To spodnie jakieś musimy fajne.
No mam fajne, z mojej nadchodzącej fajnej marki.
Aha.
Tylko nie wiem, czy on się nie utopi w nich. Tylko że tutaj jeszcze washa brakuje, one są takie dość, wyglądają jak z Bershki. Brakuje im washa, bo to jest pierwszy sample.
Z tą kurtką będzie mega ładnie kolorystycznie.
Nie wiem, konwersy mi strasznie do tego siedzą, vibe konwersa.
No.
To ma wyglądać. Uważam, że konwersy czarne, klasyczne, zajebiście. Z takim denimem.
Mhm.
To wcale nie jest problem, że Pączek ma sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu jak coś. Absolutnie nie jest problem. Paradoksalnie wręcz mi się to podoba. To tak jakby oceniać dziewczynę po tym, ile waży. Po prostu nie wybierał wzrostu. Co nie, Pączek?
Fajny plecak, co? Może taki by pasował. Czy czujecie ten plecak? Ja uważam, że jest swagowy.
Antek akurat jest ziomkiem, który zna się na backpacks, więc... To ja biorę plecak.
Zobaczymy.
A myślisz, że saker w takich na przykład? Zapytajmy się może o cztery, sześć, cztery, siedem.
Uuu, Mikey.
To jest to, co wzięliśmy, że tak powiem.
Ej, that's kinda swag. Kurde, ja bym się tak ubrał totalnie.
No bo to jest trochę w twoim vibe w ogóle uważam, że takim właśnie luźnym, wiesz?
No stary. Fajnie, że jest ten plecak, bo on ci robi taki fajny shape na, na barkach.
A co ty, Milenka, uważasz?
Spoko, też mi się podoba. Nawet ten plecak, w sensie jak do niego nie byłam w ogóle przekonana, to teraz, teraz mi się podoba.
Pik, pik, we made it. Mamy outfit dla Sakera. I teraz idziemy szukać outfitu dla owcy W K.
Raz w życiu byłem na siłowni, jak pomyliłem drzwi na basen. Ja obstawiam, że wycisnę trzydzieści kilo na klatę.
I na pączka, panie, na pączka. Aj, aj, aj.
A jak będzie więcej, to się zdziwię. Mamy kupione spodnie i podkoszulek i pojedziemy do P R M-u po buty i akcesoria.
Co? Boże, tu ładnie pachnie. Nie, no gdzie? Są damskie, one by musiały być serio takie toporne.
Loafersy.
Oni wyjdą w tych szerokich spodniach i później po odcinku, jak będą między sobą gadać, to będą gadać pewnie kur... nie no, dres to jednak dres, nie? Dziewczyny ich jakby oceniały, to pewnie by mówiły coś w stylu nie no, fajnie <laughs> wyglądasz.
Taki, mega oversize'owy.
Nie, nie spodoba mu się na pewno.
A to nie ma mu się podobać. A to?
Mmm, to spoko. Właśnie czegoś takiego szukamy.
Mm.
I te spodnie mają takie lekkie przytarcia, może nawet w podobnym kolorze. Ja uważam, że to jest mega ładne i to jest takie właśnie...
To to bierzemy.
Potrzebujemy jeszcze jakiegoś łańcucha.
No to zaraz znajdziemy. W ogóle wjechał może nawet w takie, coś takiego. Patrz, tą kurtą i te czerwone elementy.
No, to, to wygląda trochę jakby w jego stylu, ale popatrz, jakieś takie bardziej stonowane, tak żeby coś się działo. Ja uważam, żeby się działo.
Ja uważam, że to w chuj bardziej.
No dobra.
Takie oksy bym mu jeszcze wczepił.
No dobra. Wsio, mamy to.
Got it? We good?
Kochani, mamy to. Robert będzie trochę takim gangusem.
Będzie gangus, ale będzie wyglądał na pewno świetnie, więc chodźcie do studia zobaczyć, jak się prezentują chłopaki.
Yeah.
Siemano, jesteśmy właśnie w elektrowni i idziemy na poszukiwanie konwersów.
Ale bierzemy klasyczne czarne, czy
Mm.
navy, czy te? Nie, klasyczne.
Klasyczne chyba.
Pączek, jakby ci się spodobały konwersy po tym odcinku, to wysokie, nie niskie.
Słuchajcie, mamy już nasze buty, lecimy właśnie do lumpów szukać cztery X L koszuli tak zwanej.
Tak, dla niemałego pączulka. <laughs> Wbijamy.
Hmm.
Nie ma ani jednej białej koszuli na męskim.
Chyba idziemy do innego, co? Ej, to jest dziwne.
Mega dziwne. Jeszcze mamy trzy lumpy obok siebie tutaj, nie?
A to...
Więc na pierwszy rzut oka nie ma realnie nic.
Tak.
Oho! Zajebiście, bierzemy to. Shotgun. Jest idealna. cztery X L.
Serio?
No.
To manifestowane.
Manifested, guys. Manifested. Mamy koszulę za jeden na siedemnaście Zico cztery X L. Tylko bo obawiam się, że Pączek mógł trochę stracić na masie i nie, nie obliczając Pączkowi tutaj, broń Boże, że on jest teraz delikatnie mniejszy.
No. Będzie git, jakby powiedział, że lubi oversize, więc będzie miał oversize.
No. Tak. No.
Trochę się ją przytnie, tak jak mówiłeś, i będzie git. Made it.
Made it.
Jest szansa moim zdaniem pójść na łatwiznę, typu właśnie duża, oversize'owa bluza Vetements i...
Mareczku, nigdy nie idziemy na odpinę.
Dlatego to odkładam, kurwa. O, ale real talk. Zajebiście moim zdaniem by w tym wyglądał. No to co, bierzemy to, bierzemy, bierzemy te spodenki. Jakie buty?
Te? Tak. Z tą kieszonką?
No. Ciekawe. Z kieszonką albo bez, nie? Tam.
cztery sześć albo cztery siedem.
Tam masz bez jeszcze.
Są git. To z kieszonką fajne też co się dzieje. I teraz kwestia jakiejś góry i może akcesoriów. Szukamy.
Taki podobny do
Ciekawy cut, no. Patrzcie to. zero trzy dwa C. Uważam, że całkiem ciekawe. Jak czujecie? Antek, co ty czujesz?
No ja nie czuję.
Jak oni się nie zgodzą na tą bluzę, to, to ja siadam i nie szukam dalej z nimi.
Nie było mnie i co? Co znalezione? A tą bluzę washed.
Tak.
Aha.
Ostatni rozmiar.
Ale to jest dobry pick. Co, jesteście przekonani czy nie? Antek,
Ja nie jestem przekonany, ale myślę, że... A nie chcesz tego przymierzyć?
No chcę, dawaj.
Dawaj.
No i uwaga. Co czujemy? Ja uważam, że owca, który w taki sposób się wozi gdzieś po stary L A, Czułbym ten klimat.
no.
Opium. To co, bierzemy te rzeczy?
No nie, mi się podoba. A wam?
Spoko.
Ja uważam, że owca powie, że nie do końca mu to wszystko siedzi, aż tak bardzo, ale będzie dobrze w tym wygląda. No dobra, to co, widzowie, bierzemy ten outfit, bierzemy outfit Sakera, płacimy za niego i zobaczymy, jak chłopaki w tym wyglądają.
There you go, wjeżdżamy w to, skracamy, jest cztery X L. Let's go! Ogromna. Nie, jak Pączek w to nie wejdzie, to shout out Pączek, jesteś ogromny. Gdzieś tutaj? Jak ci siedzi? Chyba siedzi, co? Siedzi? Pyk. Pyk. O kurwa, <laughs> jaka krótka. Fuck. Okej. Spróbujmy. O nie, sorry Pączek. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. No co? Tak się teraz śmiga, nie? Nie, to jest coś na pewno, co, w czym Pączek siebie wcześniej nie widział. No nic, testujemy go. On też jest delikatnie niższy ode mnie, ale ma większą klatę. Więc pewnie realnie będzie tak wyglądał, będzie taki miał crop topik. Jaki to będzie bully American? To nie będzie American Bully, on będzie bullied. Także nic, wjeżdżamy w to i widzimy się w studio.
Trzy, cztery.
O kurwa.
Ej, pierwsze skojarzenie Kanye West.
Proszę tutaj trzysta sześćdziesiąt.
trzysta sześćdziesiąt?
Tak, główka mała. Główka. Główka Jak mój kot.
Mała głowa, no.
Mała.
Co widzicie tu, jak na niego patrzycie?
No, Pączek ma...
Jakieś postaci?
Pingwin. Pingwin z Batmana.
O, bez
Nie o to chodziło, nie o to chodziło do końca.
Tak. Ta kurtka jest jakoś mega szeroka, a Pączek ma stosunkowo małą głowę. I, i tak mega...
Nie, to Pączek jest mega szeroki.
Wróciłem na siłownię.
Tak, tak.
Takie efekty są.
tak, A nie, coś, coś
Case jest taki, że Pączek to jest American Bully z High School Musical. Kojarzycie? Kojarzycie? Kumacie teraz vibik? Że on jest w e, high schoolu właśnie tym ziomalem, który wszystkim sprzedaje w pierdol po prostu. No i o, tak. I wszystkie dupeczki jego. Ćwiczyłeś jakieś zapasy, nie?
Tak.
Coś takiego. Wyobraźmy sobie, że jesteś tym American Bully. Weź coś sprzedaj. Ja nigdy nie miałem kurwa...
O tym mówiłem. No, to jest właśnie on. No. Plus.
Miał być oversize'ik, takie dostaliśmy wytyczne, więc jest luźno, nie jest przesadnie.
Tak.
Nie no, ta dogawa to k***a polecieliście.
Tak. Nie chcieliśmy, nie chcieliśmy przegiąć, tylko go ubrać, a nie przebrać, żeby nie było to jakoś dziwacznie, ale spoko, no.
Ale przy okazji poeksperymentować delikatnie, żeby wyjść poza tą strefę komfortu.
Yeah.
No co, moja strefa komfortu została przekroczona na spodniach najbardziej, nie?
A jak się w nich czujesz?
Jak się czujesz w ogóle w tym outficie?
Raz na rok na wesele, ale już raczej odchodzę od krawatów, ale nie trzeba wiązać.
Ej, bo generalnie fajne jest to, że właśnie tutaj rozmawialiśmy przed nagrywką, że wy na serio chcecie nam doradzić, na przykład zaproponować inny styl dla nas. Ja kumam to, to, to jest ciężkie znając go.
No wy go znacie.
Strasznie, to jest tak jak osoba
Tak.
Wyobraź sobie, że-
zakłada okulary, która nigdy nie nosiła okularów.
W sensie jak ja na niego patrzę, to jakbym zobaczył jak Pączka na ulicy, to bym k***a, nie dowierzał.
I ciężko jest.
K***a, nie? W sensie, w sensie, no bo jestem przyzwyczajony do po prostu...
Musiałby to być ktoś inny, rozumiem.
To się ci totalnie nie zna.
Ja bym uznał, że już mam tak od od kasy, że tak wyglądasz wtedy.
Ale jest w stanie Pączek w tym dobrze wyglądać, ale nie z takimi proporcjami. W sensie ja kumam vibe, ale to totalnie nie jest to. W sensie Pączek wygląda jak przebrany. nie?
Jest ciężko po prostu przez to, że ja widzę Pączka gdzie- w innej zawsze okazałości i ciężko może jest mi zobaczyć to na Pączku, ale sam outfit w sobie uważam, że jest spoko.
Jest safe, nie?
Jest safe, no w sensie, że nie ma tu nic dziwnego.
No. Także-
Dla mnie nie jest safe. <laughs> Jak coś. Tak jak mówiliśmy sobie wcześniej, wcześniej z chłopakami sobie mówiliśmy, no w czym my byśmy to nie wyszli, nie?
Wyglądasz jak safe.
No przecież we wszystkim można wyjść, nie? Ale szczerze, szczerze mówię, nie odważyłbym się.
Nie kończ- nie- nie kończ tego zdania.
Już nie masz głosu, już nie masz głosu, stary.
A na imprezę firmową?
To mi siedzi bardzo,
Kolejną?
Ale
ale reszta to bym musiał zakład z wami przegrać.
Okej. A, po, a powiecie, co to są za rzeczy, ile kosztowały?
Idąc od spodu mamy konwersy, trzysta pięćdziesiąt złotych, coś, y, coś ten deseń, spodnie y, Weekday około dwieście pięćdziesiąt złotych, Varsity Jacket około dwa tysiące złotych, Billionaire Boys Club, y, koszula z lumpa, którą ucięliśmy, więc ona jest delikatnie cropped. Chcecie to zobaczyć?
Dawaj ją!
Miłosz, Miłosz tam trochę za bardzo ją przyciął.
Możesz ją r***ać nawet, weź tak zrób, że za guziki.
Ej.
O kurde, ty, to jest...
To,
To nowość.
A czy moglibyśmy zdjąć kurtkę właśnie?
A zdejmij, no.
To w ogóle będzie nowa rzecz.
Ej, nie wygląda na, na jeszcze niższego wygląda.
Jak na, roz, na, na rozpoczęcie
Ale fajnie!
Dobrze jest.
Ale patrzcie, jak go wy, wydłużyło go teraz, no.
No.
Ogólnie też bym tak nie wyszedł, ale czuję, że do moich proporcji to jest lepiej, no.
Nie jest lepiej. Ogólnie nie jest lepiej.
Nie no, ta koszula, gdyby brzucha ci nie było widać, tylko byłaby tak na linii ze spodniami. O, tak jak teraz, to spoko.
Lepiej by było tak, no.
O.
Jakby była tak z siedem centów większa, to było zajebiście.
Nie, bo on pen slow nosi, wiecie o co chodzi?
Nie, że jakbyście wymiary poprawili, to byłoby f- fajnie. Myślę, że tak, żeby się skusił. Jeszcze mam coś takiego, że jest, nie wiem, czy to tak się nazywa, taki case czerwonych trampków, trampek, trampków.
Trampek trampków. Czerwon, czerwonych trampek trampków, że jest gość po czterdziestce z korpo, który zakłada czerwone trampki, żeby się na chama odmłodzić.
O, dobrze.
I mam troszeczkę... Jest coś takiego?
Jest coś takiego, ja też coś takiego czuję, że mogliście pójść bardziej w coś takiego, żeby zaproponować mu, że tak powiem, pod jego wiek.
No Karo, zważaj na słowa, tak?
Bo my zawsze ubieramy osoby, wiecie, dwu, dwa, dwudziestolatków i tak dalej, a tu zaproponować coś cool, ale nie wiem, elegancko albo coś na co dzień, żeby...
Bierzemy to na klatę.
Yeah. Git, brawo!
Brawo!
Jesteśmy na zapleczu e, Owca. Mamy dla ciebie przygotowany konkretny outfit. Wiesz, co to jest taki styl opium?
Nie.
Nie słyszałeś a, Playboi Carti i tak dalej, taki artysta? No dobra, dobra, dobra. To jest taki styl, trochę taki, jak to wytłumaczyć?
Taki mroczny.
Mroczny.
Bardzo mroczny.
W taki sposób?
Nie, nie.
Nie.
No opium, opium to jest trochę lore.
No dobra, słuchaj, mamy dla ciebie rzecz. Najpierw mamy buty, to są Riki. Myślę, że realnie co o nich myślisz?
Nie, nie lubię butów za kostkę, ponieważ noga wygląda mniej atletycznie. Tak jest moje rozumowanie. Moja noga.
Do tego mamy takie krótkie spodenki. To też są Riki, też bardzo fajny brandzik.
To też dla mnie nowość, bo już w późniejszym, tak jakby dorosłym życiu, to zazwyczaj te spodenki wolę przed kolano.
Widzowie, Dryl jest największym fanem opium. Zobaczcie jego reakcję. Chodź, Drylu, zobacz, co owce ubieramy.
Ja ci wytłumaczę, o co chodzi.
No.
E, że to jest taki mroczny styl w Stanach, w Atlancie się narodził. To jest jakby taki styl bycia wampirem.
Dobra, czyli to jest takie emo...
Właśnie nie. Właśnie Nie, nie.
Nowożytnie? Nie.
Bardziej bym powiedział, że to jest odświeżony taki got.
Okej.
O, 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 tego brakowało mi właśnie.
Obawiam się, że będzie za mocno dla chłopaków.
Tak uważasz?
Trzy, cztery.
Jak się czuję?
Drodzy Państwo.
Taki trochę opium.
E, chcieliśmy owce ubrać na, na opium. Zaraz owca powiesz nam, jak się w tym wszystkim czujesz. Natomiast no, ja wiem, że my jako drużyna jesteśmy bardzo zadowoleni już z naszej pracy. Mamy tak, mamy Riki. Fiona. A, tak. Mamy Riki. Mamy bluzę, która jest... Y, zero trzy dwa C, to jest ten niemiecki taki brand. Tak wizualizowałem sobie dokładnie tak, jak to wygląda. Bardzo to siedzi, uważam. No i opium, młodzieżowo teraz, wampiry, karty i te sprawy. Owca, jak ty się czujesz w tym outficie?
Wygodnie jest, buty są troszeczkę... Myślałem, że będą wygodniejsze, ale wydaje mi się, że, że to za dużo dla chłopaków może być.
Okej. Chłopaki.
Dla nas nie. A ty czujesz się ubrany czy przebrany?
Troszeczkę czuję się przebrany. Myślę, że ze względu głównie na buty. Podoba mi się ta bluza. Widzę, że tą bluzę bym sobie założył. Spodnie też są trochę mocne jak dla mnie.
Wiesz, jak wyglądasz?
ale...
Bo wisi coś, nie?
Jakbyś się k***a trochę rozpuścił. Jakby gorąco było z góry i trochę tak... O tak dla mnie wygląda.
właśnie,
No ja mam tak, że muszę przetrawić te buty, no.
Ale te buty Najbardziej mi siedzą.
też.
Że siedzą.
Spodnie na, na trzecim miejscu, bluza siedzi.
Okay.
Ja mam jeden problem z tym outfitem, no. że ta bluza za bardzo mi przypomina krój bluzy Easy Gap, która jest wszędzie po prostu i już jest dla mnie przejedzona totalnie.
No i po prostu ten krój jakoś mi nie siada, ale spodenki fajne, buty spoko.
Buty spoko, te buty inspirowane butami bokserskimi uważam, że fajnie to oddają, że to jest taki sznyt fajny między sportem bokserskim a, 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 a high-endem. Zajebiste są.
Moim zdaniem przynajmniej nie wyglądasz, jakbyś był przebrany.
Jak głupi steryd.
Nie, ja, ja...
Nie, właśnie nie wyglądasz, jakbyś był przebrany.
Ja tak uważam.
Jakby, jakbyś tak przyszedł, to w ogóle totalnie bym nie pomyślała, że to jest coś nie twojego.
A teraz, Miłosz, jak powiedziałeś o tych bok bokserskich, że to nawiązanie do bokserskich, to łatwiej mi to przyjąć. I serio już widzę bardziej, że pasuje do
O, już
Wiedział, jak to opisać.
niego. No, bo serio długo boks trenowałeś i widać cię było na siłowni, często w takich butach.
Widzisz to teraz?
Teraz jest, to, teraz jest w tym owca, no.
Nice.
Jeszcze mam pytanie, owco, ty myślisz, a myślisz, że twojej dziewczynie by się podobał ten outfit?
Myślę, że, że nie chciałaby, żebym tak chodził z nią.
Ale,
ale na dzisiaj myślę, że tak. Myślę, że dzisiaj by jej się to podobało, że fajnie, ale...
Spoko, ale nie ubieraj się tak więcej.
No, coś takiego.
Ale może dlatego, że na przykład byłaby zazdrosna, że da, za dobrze
no
Myślisz?
wyglądasz na przykład.
No, no właśnie nie wiem, na ile ona
Młode lalki by się na ciebie rzuciły.
Dla mnie to trochę wygląda jak młody ojciec, który się, doro który się dorobił.
Ej, też O tym pomyślałam, też o tym
E, I ma syna, który ogarnia streetwear i on tak mówi, chodź synek, pojedziemy na zakupy, wybierz mi coś.
Chodź, chodź Pączku.
Rzeczywiście.
O, o, pa. O, no, realnie.
Ale mam fajnego tatę.
Dokładnie.
Pierdolmy stąd, młody.
Chciałbym jeszcze, żebyście spróbowali zgadnąć cenę butów, spodenek i bluzy.
O, to...
Buty.
Buty czterysta pięćdziesiąt, spodenki...
Czego czterysta pięćdziesiąt? Jakiej waluty?
Złotych.
Złotych.
Okej.
Spodenki trzysta siedemdziesiąt, bluza siedemset osiemdziesiąt.
Dobra.
Okej.
Buty są takie pokombinowane trochę, to ja bym z tysiaczka dał na buty, spodnie pięćset i bluza tysiąc dwieście.
Ja myślę, że może być tak, że na przykład wszystko jest koło tysiaka, więc po, po tysiącu dam.
okay. Dobra.
To zdradźcie.
Pamiętacie dokładne ceny tych rzeczy?
To chyba trzy i pół.
Tak, trzy i pół, spodenki dwa...
To trzy, też trzy i pół chyba.
trzy i pół?
Tak, no.
Tak. A bluza tysiąc pięćset, tysiąc siedemset, No, więc sporo.
coś takiego.
Brawo.
Outfit za dziesięć koła.
jedno zero.
Zostajesz ostatnim outficie?
Zostaję, no.
Dobra, sztos.
To jest to, co mówiliśmy. Wy się wydajecie w internecie o wiele szersi, w sensie jakby w pozytywnym sensie mówię, że wyglądacie na jakby <laughs> grubszy.
Wklejaj spodnie na, albo no.
I spodnie chyba będą trochę za małe.
Będzie git. Dobra, daj.
Kurde, i wygramy to. <laughs> Właśnie mówię, szkoda, że tutaj nie ma waszych dziewczyn, bo one by tak oceniły okiem, wiecie, dziewczyny, że no, na przykład fajnie wyglądasz albo źle, nie?
Ty masz rozmiar buta czterdzieści dwa?
cztery pięć.
Serio?
No, ale może wcisnę.
To co oni nam podali?
Nie no, chyba wcisnę.
Tak? Ale własne.
One mogą śmiesznie wyglądać przez to, że za małe, ale...
Ej, fajnie wyglądasz. I to jest największe udziwnienie, stary.
Taki...
Nie no, w chuj.
Ja pierdolę.
Ej, w chuj. Możecie otwierać oczy za...
Cztery.
Ale szef.
Ale hit.
No i się nie zawiodłem. Dobre, dobre. Nie zawiodłem się ani trochę.
Możesz lecieć do Ameryki i nie wracać.
Aha.
Y, tak, no ogólnie...
trzysta sześćdziesiąt?
O. Ogólnie nasz... Na początku chcieliśmy w ogóle w jakiś taki kowbojski klimat wlecieć, ale stanęło na takim bardziej gangsterskim. Ale takim gangsterskim z jakimś twiścikiem. Tu, tutaj techno też dobrze powiedziałeś, jakby do Berghain chciał wejść.
Właśnie miałem powiedzieć, jak selekcjoner z Berghain.
Albo jak selekcjoner z Berghain.
no.
No jak taki B D S, kurde, trochę, nie?
Jak Pitbull on wygląda.
No, albo jak Pitbull, no. Ale mi osobiście jak zobaczyłem go na backstage'u, to w chuj mi się podoba. W sensie, że, że uważam, że wygląda bardzo dobrze.
Ej, Szerokie spodnie, co sądzicie o szerokich spodniach?
Że tobie się podoba.
No spoko.
Bardzo dobrze.
Spoko, nie?
Tak?
Spoko, spoko.
Co to są za buty właśnie?
Dime, to są górskie buty do chodzenia po górach z takimi czerwonymi wstawkami.
O, Nice. A ty, stary, jak się czujesz w tym outficie?
No muszę się do spodni na pewno przyzwyczaić, ale jeśli chodzi o górę, no to bardzo dobrze się czuję.
Dobrze
Ja uważam, że takie oksy to w ogóle pasują do małej ilości osób, ale do ciebie w
tak,
Tak, że tu wszyscy, twa, głowa siedzi
tak.
tak.
bardzo.
Głowa siedzi, głowa siedzi.
Cyberpunk trochę.
Albo wygląda też jak taki e, ktoś, kto kupił bilety V I P na Fame M M A i przychodzi z żoną i właśnie tak, i tak.
Jak,
I tam do pierwszego rzędu se usiąść.
Jesteś stary kolegą Rutkowskiego. A dużo zapłaciliście za te itemy?
Y, a więc tak, od dołu lecąc, buty tysiąc czterysta złotych, y, spodnie dwieście siedemdziesiąt, tank top y, Weekdate o siedem dyszek, kurtka siedem tysięcy, to jest Mich- Mihara Yasuhiro.
Ale ona jest zajebista.
Y, tak, Yoshi Mihara Yasuhiro i oksy Rick Owens y, cztery tysiące złotych.
Zdrowo.
Ale jak wam się ogólnie podoba, tak szczerze? W sensie jak czujecie?
Nie, no dla mnie to jest tak, że bardzo to jest odważne, ale jakby to założył, to fajnie.
A ty się dobrze czujesz?
Dobrze się czuję, no. Że tak po kilku minutach, jak jeszcze mówicie, komentujecie.
Dawajcie, mówcie, mówcie, mówcie jeszcze o mnie, mówcie o mnie.
Bransoleteczki tam dobrze też siedzą, podkreślają fajnie
Kochani,
Dobrze.
łapkę, opaleniznę.
Nie, ja bym chciał podsumować, że uważam, że ja uważam, że trafiony, ale, ale czuję tutaj, że, że, że lekko piecze, że tego dzika nie ma tutaj na, na, na klacie, co?
Owens, ty.
No ale wiesz, to nie
Ale fajny ten tank, fajny krój tego tanku i fajna struktura jest tego tank topa. Widzę już z daleka, że jest taka paskowana.
Tak, tak. No.
Tak,
Zajebista, no.
No.
Cool.
Fajna, fajna.
Brawo!
Dziękujemy.
To mamy dla ciebie y, takiego long sleeve'a.
Ambush.
Ambush, tak.
Robimy na nich ambush.
Jakieś przemyślenia do tej pory?
Y, to fajne. Ja lubię takie.
O, no to zajebiście. Ja właśnie tak czułem, że ty oversize, no właśnie miałeś takie większe.
Ja dzisiaj praktycznie w czymś takim przyszedłem.
Spodnie chyba spoko też, nie? Myślę, że dobrze siedzą.
Tylko, tylko no, ja nie jestem fanem dzwona w tym, nie? Ja lubię ogólnie takie, ale gdyby one po prostu były równe do samego końca, to...
No. Dobra, widzowie, lecimy. Mi się bardzo podoba ten outfit. Let's go. trzy, dwa, jeden, let's go.
God damn.
E, Drodzy Państwo,
Najmniej się zmieniło.
To jest saker z gimnazjum.
tutaj...
To jest outfit pik pika.
To jest pik pik. Serio, to jest pik pik outfit.
No nie wiem, jesteśmy zadowoleni chyba znowu z outfitu, tak mi się wydaje. Mamy long sleeve ambush, spodnie ambush, buty Riki, tylko to są Riki, które są niższe, proszę.
Skarpetka siedzi.
A, to jeszcze nie będziemy podwijali.
tak.
E, no i tyle, no jest to dość drogi outfit, bo ja nie wiem, ile tu wyszło za to wszystko. Pod dziesięć koła myślę.
Ale, ale wydaje mi się, że mniej niż u owcy.
Ale no nie wiem, siedzi mi, szczególnie, że ty saker często chodzisz w takich większych rzeczach, mam wrażenie, nie?
Czuję się jak na co dzień.
O, no i zajebiście.
Outfit Pączka powinien właśnie wlecieć saker, bo jest jeszcze bardziej baggy, że on tak wygląda zazwyczaj codziennie, ale mogliście tutaj zaszaleć jeszcze coś bardziej baggy zrobić, coś wyjść z jego strefy komfortu.
Ja uważam, że jest mega spoko.
Że nagle budzi się i coś by chciał zmienić.
Jest trochę Że dosłownie jakbym tak zrobiła, to widzę dwóch Antków pik-pik. Ale nie mówię, że to znaczy źle, bo uważam, że jest outfit dojebany. Ten long sleeve z ambusza jest super, jest przejebany dobry. Nie ma tutaj jakiegoś takiego mega poszalenia.
A jakie macie najdroższe rzeczy w szafie?
I ja mam wszystko z dzika praktycznie.
Nie, nie, Miecz świetlny z Disneylandu za dwa tysiące dolarów.
O.
No.
Fajne.
Często śmigasz?
Nie, wszystko okolice kilku stów, tak myślę, nie?
Nie, leży w szafie.
Saker.
Ale uczucie wart tego.
Takie rzeczy w szafie?
No dobra.
Także Tak, brawo, mega
Brawo, brawo, brawo. Widzowie, a wy głosujcie w komentarzach, który outfit podobał wam się najbardziej i ten outfit wygrywa. Pozdrawiamy serdecznie.
Elo!
Dzięki!